Cześć, dzisiaj zagrałem pierwszą grę na nowym koncie, to macie właśnie z tego film. E, I sorry za szumienie w tle, ale nie wiedziałem, że jest coś takiego e, podczas nagrywania tego filmu. E, życzę miłego oglądania i jakby co, mam nowe konto, możecie zapraszać. No i siema, witam e, dzisiaj. E, nie wiem, gdzie sobie teraz polecimy. E, nie znam w ogóle mapy. Grałem na innym koncie e, chyba z pięć gierek. A tu widzę, że nawet chyba sobie nie wyskoczę, e, bo się nie da. Nie mogę. Internet mi na to nie pozwala. I ja się może odsunę od PlayStation, bo ma, wydaje taki dźwięk, jakby miała eksplodować. O, wyskoczyłem. Dobra, nadal się nie mogę ruszać. Dobra, już się nie ruszam, może nie będę się odsuwał, bo będzie to wszystko słychać na, na filmie. O, rozłożyłem lotnię, wkurzają mnie te wskazówki. Chodźmy sobie tu, polecimy. Dobra, tu nie mogę zniszczyć. Dobra, to sobie polecimy tu. O. O, ktoś do mnie strzela. Podniosę broń chyba.
Say what? Ha! Gay!
Strasznie głośne to jest, bo sobie nie przyciszyłem nic. Dobra. O, nie mogę zejść. Dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo za oglądanie. Prawie mi się udało zrobić wina, ale niestety. Yy, no to widzimy się w następnych odcinkach. Nara.